Dziś masaż płytką gua sha, łatwy, sprytny masaż, odmładzający twarz. Masaż, który możesz robić nawet co drugi dzień. Wygładza, odmładza skórę, no i zmniejszają się zmarszczki, pobudza się krążenie na twarzy, a krew to jest, wiadomo, najlepszy kosmetyk, najzdrowszy i najbardziej naturalny. Wchodzi głęboko tam w te rysy, zarysy, zmarszczki i wypełnia, wypełnia nam yy, i spłyca zmarszczki, więc warto robić yy, automasaże. Jest to naturalna metoda, aby ten czas nasz się yy, po prostu może nie zatrzymał, ale tak spowolnił, tak? Zaczniemy od tego, że położymy, połóż na twarz swój ulubiony kosmetyk, najlepiej mm, krem taki tłusty albo y, oliwkę. Jeżeli masz naszą złotą maskę, polecam, bo przy masażach też warto nałożyć taki lepszy krem, lepszą y, odżywczość, bo y, skóra będzie po prostu y, potrzebowała i chciała mieć lepsze nawilżenie i lepsze odżywienie i będzie to wchłaniała mocniej, głębiej i tak bardziej skuteczniej. Dlatego warto lepszy krem czy lepszy, lepszą, lepszy kosmetyk położyć na twarz podczas masowania z twarzy, tak? Ja położyłam złotą maskę, jest u nas w, na stronie. Złota maska ma dużo złota koloidalnego, czyli taki aktywny składnik, który pobudza, pobudza nam mm, zaspały kolagen, mięśnie pobudza, limfę pobudza, szybciej schodzą te wszystkie takie nieprzyjemności na, na twarzy i zmniejszają się też zmarszczki, spłyca zmarszczki, zmniejszają się też cienie pod oczami. To już to przy takim regularnym stosowaniu po prostu nie, nie ma tych cieni tak, takich widocznych, a mogą nawet i zniknąć. To w zależności od tego, jaka, jaką masz kondycję i odżywianie się, jeśli chodzi o, o taką codzienność. Trzeba też dużo wody pić. Ta limfa też będzie schodziła. Ja jeszcze położę sobie na y, szyję. No nie ukrywam, że szyja też lubi, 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 lubi y, wszystko to, co nawilża, bo jest bardzo sucha. Tu jest skóra bardzo sucha. Do góry to taki ruch już jest liftingujący. Y, oczywiście mamy y, wspaniały zestaw bankietowy odmładzający. Zobacz, poczytaj, może Tobie też podpasuje ten mm, zestaw.
Zaczynamy od mm, płytki gua sha. Oczywiście płytka musi być umyta. Delikatnie myj, żeby Ci się <laughs> nie wypadła z dłoni, więc najlepiej umyć żelem, tym co myjesz twarz, lub delikatnym mydełkiem. Nie szorujemy, tylko delikatnie myjemy tą płytkę i, i po masażu myjemy, i przed masażem też warto przemyć, tak? Jeśli chodzi o masaż, to zaczniemy od szyi, w tą stronę, do góry, tak? Do, do żuchwy. <laughs> Tutaj delikatniej, tak? Można, można, ale delikatniej. Tu nie naciskamy, bo tu jest ta, do tarczycy nie dojdziesz, no ale jest tam delikatniej. Także lepiej z jednej strony tą szyję opracować w, w górę, tak? Tą stroną masuję. Masujemy intuicyjnie. Potem mamy tutaj brodę i bardziej żuchwę, może nie brodę. I też taki ruch piłowania. Płytka jest dobra też dla pań, które mają paznokcie dłuższe, bo wówczas płytka robi całą robotę. Ok, jeśli chodzi o brodę, ja tutaj tym serduszkiem masuję. O, broda też jest ważna. Marionetki też masujemy. I zaczynamy w tą, ten, tym serduszkiem po żuchwie, lekko otwarte usta do ucha. <laughs> Tak, to jest też przyjemny masaż. Od pięciu do piętnastu razy. Wygładzasz, pobudzasz tutaj tą limfę, pobudzasz do tego, żeby po prostu szybciej zeszła. I idziemy troszkę wyżej w stronę ucha. Od, możesz przytrzymać sobie, żeby na przykład się nie ciągnęła tutaj skóra, chociaż nie powinna się ciągnąć, bo masz krem, więc delikatnie też z pięć razy. Przekładam dłoń, serduszko trzymam, stabilizacja i w stronę ucha. Ok. I jeśli chodzi tutaj o mm, tą brew i powiekę opadającą, też taka faleczka do góry, tak, hop. I z drugiej strony też tutaj stabilizacja delikatna, żeby to wszystko przebiegało tak przyjemnie i płynnie. Ok.
Hmm? Jeśli chodzi jeszcze o lwią zmarszczkę, to tą, tą, tą grubszą częścią serduszka. Ja masuję, oczywiście intuicyjnie masujesz, bo możesz na przykład tą częścią, bo masz szczuplejszą twarz niż moja. <laughs> O, możesz trochę położyć y, głowę na płytce. Nasza płytka jest ceramiczna. Teraz czoło i do góry. Od brwi do góry. Nasza płytka jest ceramiczna, wykonana ręcznie, więc to jest ręczna praca artystki, no artystki ceramiki, tak? To wspaniała pani, dziewczyna, która kocha ceramikę i naprawdę fajne rzeczy wykonuje. Oddychamy. I nasza płytka jest ozdobiona złotem dwadzieścia cztery karaty, więc też przyjemnie tutaj masujemy twarz złotem. Na luksusowo. Ok. Jeszcze mamy tutaj, biorę całą płytką i linię bruzda nosowo-wargowa. Takie szybkie hop, hop, hop. Trzymamy mocniej tutaj płytkę, żeby nie wypadła, bo jak wypadnie, to będzie bęc. Ok, i z drugiej strony przekładam to samo. Ok, jeśli chodzi o marionetki, to w tą stronę, do góry, od dołu do góry. Ten masaż nawet możesz codziennie, co drugi dzień wykonywać, tak? I wygładzający ruch do ucha. Może tak? O. Do ucha i z drugiej strony. Tak jak mówię, jest wszystko na naszej stronie, jest płytka, jest złota maska, jest pędzelek i taki to jest właśnie też zestaw bankietowo-odmładzający. Wszystkiego dobrego.